Wow! Ło! Cześć! A, psz!
O, cześć! Doknes, czy ty plujesz na mnie ziemią?
A!
O mój Boże, to jest najgorszy poranek, jaki miałem w życiu.
Tak!
Co jest grane? Co ty robisz tutaj?
Ło!
Czemu tak śmierdzisz? Czy ty jesz ziemię? Czekaj, co? Doknes, co ty robisz? Oj, szczerze mówiąc, jest bardzo niepokojące.
No dobrze, dobrze smakuje to drewno.
Słuchajcie, to nie jest mój ulubiony poranek. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, bo ten dzień jest...
O! O nie, jednak nie, jednak drzazgi!
Czekaj chwilę! On zjadł mi dom! W sensie, czy ty, Doknes, zaczynasz jeść mój domek? Czy ty obgryzasz ściany?
O, a ciekawe jak będzie, o, pochodnia smakować.
Co jest grane? On... Nie, Doknes, ty zgłupiałeś!
O!
Dobra, ludziska, on wcina wszystko jak leci. On przed chwilą zjadł kawałek ściany.
A bawełna? Masz z bawełny tą kołdrę?
Czekaj. Nie, nie ruszaj mojego łóżka! Czy ty się świecisz do... On się świeci. Ludzie, on się świeci, bo zjadł mi łóżko.
O nie! O nie, ja świecę, muszę to wypluć!
Co jest grane? Czekaj, czy jedzenie tych... Aha, okej, nie będziecie boleć brzuch właśnie, bo wiesz, że ty wypluwasz, ale... Czekaj, to... Nie patrz się na tak na mojego psa. Doknes, nie patrz się na Cyryla w ten sposób, okej? Ja wiem, o czym ty myślisz, co Nie, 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 nie możesz jeść mojego psa!
Jestem turbo głodny!
O nie, ty jesz mojego psa, Doknes, przestań, przestań, Cyryl, bij go, jedz go!
Chodź tu, Cyryl! Chodź tu, Cyryl!
Ej, on cię prędzej zje niż ty go.
Chodź tu, chodź tu, Cyryl!
Haha!
Cyryl!
Ej, nie masz szans, Doknes.
Nie, normalnie, o, ja, o, on nie da rady!
<laughs> Ej, to jest, przestań jeść mi psa! Pogódź się z tym, przegrasz tą bitwę, no!
O, a, uciekam cały czas przed nim, a, podgryzam go kawałek po kawałku.
No przegrasz, czekaj, czy ty... <laughs> Przestań gryźć mi psa, Doknes! Ten pies jest niezniszczalny, czy ty nie rozumiesz, że nigdy go nie pokonasz?
O nie! O nie! Ej, dobra, faktycznie, weź go ode mnie!
Dobra, Cyryl, siad, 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 dobra.
Weź go ode mnie! Zjem sobie coś innego.
Już ten dzikus nie będzie cię ruszać. Nie martw się, Cyryl.
Na przykład piasek! O!
Piasek, zgłupiałeś, zęby sobie poszlifujesz, co?
O nie, nic nie widzę!
O nie, ma piaskowane zęby. Dobra, to jest...
O, lepiej.
Co się odwala? I gdyby nie to, że oddałeś mi te rzeczy i to bym był bardzo zły, co ty odwalasz, jestem szczerze mówiąc bardzo zaciekawiony.
O, trawa!
Chwila, odstawię tylko wszystko na swoje miejsce. Nie niszcz mi terenu dookoła domku.
No, stary, zjadłem grzybka tego i po nim strasznie apetyt rośnie i wszystko smakuje.
Nic co do MWK z nim... Jesteś jakiego grzybka? Tego?
O, mam drewno, o!
Wszystko ci smakuje, ale czy możesz jeść... Oj, skoro ci wszystko smakuje, to czy mógłbyś nie jeść łaskawie mojego domu, skoro wszystko ci smakuje i weź to wypluj.
Ale tylko kosztuje!
Tylko kosztujesz. Ty nie kosztujesz, ty jesteś gorszy niż korniki, które u mnie mieszkają. Jakby zjadłeś więcej niż one...
Masz korniki?
Tak, od 5 lat i zjadłem mniej niż ty w 3 minuty? Doknes, jeżeli chcesz się zakopać ze wstydu, to słusznie. Bo...
Nie, ja po prostu muszę jeść, bo jestem mega głodny.
O nie, dobra, to nie wiem, co jest...
Cały czas głodnieję.
Słuchaj, nie wiem, co jest dobry pomysł, żebym jadł tego grzyba. Widzowie, napiszcie teraz w komentarzu, jeżeli mam zjeść tego grzyba, to napiszcie zjedz tego grzyba.
Zjedz, zjedz, zjedz!
O nie, nie, mam to zjeść naprawdę.
Poczuj, że wszystko jest smaczne.
Dobra, skoro wszyscy mówią, że mam zjeść, to czy wszyscy?
Tak, wszystko jest smaczne.
On, bo w sumie nie wiem, co wy napisaliście w komentarzach, ale napiszcie mi komentarz, bo statystyki potrzebuję tego. Dobra, zjem tego grzyba, Doknes. O! <laughs>
Wow.
Jak? Jak?
Czekaj, no jakby... O! O mój Boże, zjadłem piasek! I był smaczny.
Dobry jest piasek, mniam, mniam.
Ej, serio był smaczny.
Weź go do ręki, weź go do ręki, weź go do ręki i jedz.
Bez kitu. Ale ja go brałem do ręki, jego... Ten piasek jest przepyszny, Doknes.
No.
Ej, o jak smakuje ziemia? Czy jest Uuu, dobra, dobra jest ziemia.
Ja jestem bardziej ciekaw, jak smakuje ten twój pies.
Nie, o, chociaż jestem w sumie trochę ciekaw, ale... Dobra, nie, Doknes, nie, Cyryl idzie z nami, ale słuchaj, jedna zasada, nie jemy Cyryla, okej? Możemy jeść wszystko. Nie, jedna zasada, a już ją łamiesz, czy ty, Doknes...
No, stary.
Zjadłeś mi psa!
Mogę go wypluć?
Wypluj go!
Nie.
Dobra, jest cały, masz farta, ty draniu. Sorry, ci oplułem, ale no, będę się pluć.
Ej, nie pluj na mnie. Bo ja też cię pluł.
Przestań mi gryźć psa, dobra, masz farta, że go nie przetrawiłeś. Cyryl, przepraszam cię za to, co ci sprowadziło. Dobra, chodźmy stąd, Doknes, ja nie chcę, żebyśmy byli w mojej okolicy, skoro mamy taki wielki apetyt.
Ale jestem turbo głodny.
No też jestem turbo głodny, ale stary, co?
A liście? Może tak na...
Liście? Ale myślisz, że najemy się jedząc liście?
Ty jesteś wege. Ty jesteś wege.
No ja jestem, no ale stary, jakby no jem te liście, ale nie są takie smaczne.
Ty lubisz liście.
Ja chciałem coś zjeść, co mnie nasyci nareszcie, stary, może... Czekaj, bo drewno mówisz, że nie...
A to jest prawda, że jak ktoś jest wege, to znaczy, że jest kosmitą?
Nie, to nie jest prawda, Doknes. Gdzie takie coś przeczytałeś?
A to jest prawda, że trzecia ręka odrasta?
A to tak, stary, to zdecydowanie, ale nie mów tego nikomu. Ej, słuchaj, bo ja nie wiem, a jadłeś już kamienie?
Aha, okej. Nie, a może fajnie chrupać.
Tam, zobacz, tam jest gruz. Zjemy sobie bruk, mordeczko.
Będzie chrupać?
Popatrz. No zobaczymy. Czekaj, smakuje jak chipsy betonowe. Nieprawdaż?
Betonowe chipsy?
Uuu, i dostałem Resistance 2.
O!
Ej, to nie jest wcale głupie jeść takie kamienie, stary. To jest naprawdę niezła opcja.
Dostałem mining fatigue.
Mining fatigue? Ale co, zjadłeś surowy kamień? Czekaj, też chcę to zobaczyć i zjem sobie surowy kamień.
Tak.
Ej, chwila, chwila, chwila.
A węgiel? Tu jest węgiel do jedzenia.
Znaczy, o, dostałem spowolnienie. Czekaj, czekaj, Doknes, bo skoro ty jadłeś mi psa, co?
O ja przyspieszenie, popatrz!
Co jest grane z tymi losowe efekty?
Od węgla!
Ej, to się opłaca żreć węgiel. Ale czekaj, bo jestem ciekaw. Skoro byłeś w stanie jeść mojego psa, co było paskudne, nie rób tego nigdy więcej, czy będziemy w stanie jeść jakieś na przykład zwierzęta, których normalnie w Minecraft się nie da jeść?
A co mam do wyboru? Są gdzieś pandy? Pandy są duże i tłuste.
Pandy! Czekaj, dobra, może papugę?
Papugę?
Tak, jesteśmy w dżungli przecież.
Papuga ma chrupki dziób.
Papugi to mieszka...
Chodź.
Papuga ma chrupki dziób.
Poszukajmy.
Słuchajcie widzowie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale zaraz pójdę za Doknesem i spróbuję zjeść papugę, ale nie wiem, czy papuga nas nasyci, ale dobra, warto spróbować.
No.
Doknes, już idę do ciebie, tylko mówiłem do widzów, bo kręcę vloga, wiesz, daily vlogi kręcę ostatnio w Minecraft i staram się mówić do widzów czasami.
O nie!
Co jest grane?
Dostałem slow motion.
Dostałeś slow motion, to przestań się obżerać. O, owca, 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 zjedzmy jej wełnę.
O, tu jest owca! Dwie są, moja jest biała.
Dobra, to ja zjem wełnę tej owcy. W sensie, czekaj, bo wbijam sobie ząbki, ale chyba ja ją po prostu, o nie, ja ją po prostu wcinam. Wiesz co, to chyba jest zły pomysł, Doknes. To chyba nie jest, nie, to nie jest najlepszy pomysł.
Ej, ej!
Co jest?
Są papugi, popatrz, ile!
Uuu, faktycznie. Ej, jemy je? Czekaj, sprawdzę.
Dawaj.
Okej, wcinam ją, wcinam ją i okej, trochę oberwała niestety. Mam nadzieję, że szybko ją zjem. Tak, to jest bardzo dziwna modyfikacja, nie róbcie tego, widzowie. W sensie... Nie jedzcie zwierząt żywcem, please. Dobra, robimy to, żebyście wy nie musieli. Ej, papuga, papuga, ej, stary, zjadłem papugę. I wiesz co, nie dostałem żadnego efektu. I praktycznie nie czuję się najedzony.
Jak to?
No normalnie, no badziewie. Stary, nie jest tych papug, się nie opłaca. Nic z tego nie ma.
Naprawdę?
Tylko piórami się udławiłem. Fuj, tyle piór dostałem, masakra.
A co, plujesz piórami?
No wyplułem tyle piór, zobacz. To jest naprawdę dużo. Ale słuchaj, bo jakby jest sprawa, ja nie jestem nadal, jestem nadal głodny, ja już umieram z głodu dosłownie, muszę jeść chleb. A ja chcę coś innego zjeść niż chleb. Chleb jadłem całe życie, kiedy nie mogłem jeść na przykład papug. Doknes, masz jakikolwiek plan? Bo jakby przychodzisz mi do domu, dajesz mi grzyba, teraz jem wszystko i nie wiem jakby co mam począć.
Mam pomysła.
Jaki masz pomysł? Co jest grane?
Ale no nie wiem, jakby, słuchaj.
Dobra, bo zaraz się zaczyna ściemnia. Czekaj, co jest? Ognisko. Chcesz zjeść ognisko, Doknes? To jest najgłupsze, poparzymy się, a przecież to jest dobre.
Nie!
To jest smaczne.
Nie, nie jedz tego!
Ej, dobra, okej, masz rację. Drzazgi, te sprawy, faktycznie, tak.
Słuchaj, pójdźmy do MWK.
O co chodzi? Okej, MWK, on też je wszystko? Może on nam coś gotuje?
Nie, jego zjedzmy! On jest gruby, syty.
Co? Co? Ej, MWK jest na serwerze, faktycznie. Okej, dobra.
MWK jest syty, chodź!
Wiesz co, MWK jest syty, więc chcesz... Czekaj, czekaj, bo ty brzmisz, stary, bardzo poważnie, a przecież wiemy, że żartujesz. O co ci chodzi, Doknes? Co chcesz zrobić u MWK? MWK nam coś ugotuje? Bo on, stary, gotuje naprawdę dobre rzeczy. Jak byłem u niego w domu, to no, poczęstował mnie takim burgerem z buraczków chyba.
Oj!
Wiesz, on naprawdę robi dobrą kuchnię.
Czuję jak Tarzan!
Jakby... Ej, ale my dobrze idziemy do MWK?
Tak, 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 tak.
Okej, bo jakby nie kojarzę tej okolicy, czy ty nie chcesz zjeść mnie po prostu, bo ja nie chcę jeść nikogo, nie chcę, żeby ktokolwiek...
Nie! Tu jest domek MWK.
Tu jest do... Ej, faktycznie jest ścieżka do domku MWK, tam jest...
Tu jest domek MWK.
Chwila, tam jest mój domek, okej, a tu jest domek MWK, faktycznie, dobra. Ja muszę powiedzieć MWC, o co chodzi, bo... Chwila, chwila. Okej, siema MWK!
Ej, a siano jak zjemy?
Co? Gdzie siano zjemy? Dobra, zjedzmy siano. Dobra, czekaj, tylko nie wiem teraz ziemię. Okej, jemy siano, jemy siano, jemy siano, jemy siano i... Nie mam żadnego efektu, a jak tak wezmę do ręki i takie coś zjem, o...
Jak siano smakuje? A dynie?
Też nic. Dynie?
A dynia jest normalnie przecież jadalna.
Dynie? Ej, no tak, ale nie taka świecąca, ze świeczką w środku. Czekaj, nic się nie dzieje.
A dawaj tą krowę spróbujemy zjeść.
Ej, co jest? Ej, co jest grane? Tu są jakieś pułapki, tam jest...
Ła!
Tu jest?
MWK, co jest grane? Czemu masz takie pułapki?
Co wy tu robicie?
Ej, obrywasz od własnej pułapki, ziomuś! I zniszczyłeś sobie obraz.
Gościu!
Stary, co się dzieje?
Gościu! A!
Czemu byś tak zabunkrowałeś, chłopie?
Kurde, pułapka! Pułapka tu była! Czemu nie dostałeś obrażeń?
Pułapka? Ej, ja nie wiem czemu pułapka. Ej, dobra, MWK, o co chodzi?
Czy wy też jesteście zarażeni?
On chciał ciebie rzucić kowadło.
Ale czym zarażeni, mordeczko?
Nie wiem, był tu jakiś gościu i cały czas jadł.
Jak to jadł? No, Doknes taki gość jest i ja w sumie...
No widzisz, jak mój dom wygląda? Widzisz, jak mój dom wygląda? Wszędzie są dziury, bo mi zeżarł.
Aha, to ty się bronisz przed tymi... Ej, bo wiesz co, bo my też tak mamy, stary, bo my zjedliśmy grzyba. Chcesz zjeść grzyb? Masz zjeść takiego grzyba?
Smaczne kowadło.
Jakiego grzyba?
A.
Co ty? Ty też jesz?
Nie mam.
Ta, no właśnie my jemy, mordo, tak.
Wy też jecie?
My jemy, bo jesteśmy grzyba takiego, że teraz ciągle jemy.
Nie mam. Ale pajęczyna...
O nie, jesteśmy zgubieni.
Ej, a łódkę ciekawe, czy się da zjeść. Ej, ja muszę spróbować. Ej,
Ja po
O nie!
zjadłem tą łódkę.
prostu zjem ten dispenser.
Moja łódka, nie będę mógł uciec teraz.
Okej, dobra, ej, krow! Ej, a może Doknes polecasz jeść guziki?
O nie, o nie.
Jadłeś już guziki? Czy to jest smaczne?
Nie, guzików jeszcze nie jadłem.
Nie, a już jadłem, nie warto.
Tą krowę!
Chłopaki, z wami jest naprawdę źle.
Dawaj krowę!
Ognisko. No nie wiem, czy krowę. Jest z nami źle, mówisz?
Dlaczego wy wszystko jecie?
No nie wiem, stary, czuję się bardzo głodny. Ej, MWK? Wiesz co, bo Doknes miał...
No.
Doknes, my mieliśmy niespodziankę dla... O, całą krowę, jaki gość!
Zostaw moją krowę! O nie, całą krowę
Nie, mogę ją
Połknął krowę.
popierdzielił!
wypluć, mogę ją wypluć!
O!
A, faktycznie możemy wypluwać wszystko. Zapomniałem, trzymaj MWK.
Moja krowa, ale weź...
Nie przejmuj się. Ej, słuchaj, bo Doknes miał dla ciebie niespodziankę chyba, MWK, wiesz?
O nie.
W lesie.
Jaką? W lesie?
Doknes, chcesz powiedzieć mu o niespodziance?
Ja nie wiem, czy ja chcę z wami tam iść. Mało przekonujący jesteście.
Jak to mało przekonywujący? Co się przekona bardziej niż Doknes?
Nie wiem, ja się was boję. Zjedliście moją całą krowę i ją później wypluliście.
To Doknes, Doknes, ej, Doknes.
A popatrz, pochodnie też umiem.
No, on umie wszystko zjeść. Ej, to chodź MWK z nami, pokażemy ci stary, fajny zagaik.
Czy to...
Lubisz zagaiki? Albo takie... Ej, Doknes, czy...
Nie wiem.
Zagejnik?
No nie, to takie miejsce, stary, w lesie, gdzie jest spokojnie i fajnie. Jest polana.
Zagejnik?
Dobra, chłopaki, mogę z wami iść, ale muszę
Zagajnik, tak.
Zagajnik!
założyć tą dynię, żeby ona mnie chroniła przed promieniowaniem.
Dobra. Okej, to spoko, będzie jeszcze smaczniejszy. <clears throat> Chodźmy.
Co?
Nie, co?
Co?
Chodź, gdzie ty idziesz? Nie tam, nie tam, nie tam, w drugą stronę.
Nie tam? A, to czekaj, chodźmy za Doknesem. To tam, sorry, to pomyliło nam się, chodź MWK.
Czemu on cały czas obrywa? Co się z nim dzieje?
No bo on zjadł coś się struł, on zjadł coś głupiego.
Bo jestem głodny.
Nie, Doknes, powinieneś kontrolować to, co jesz, na przykład jedz surowe mięso, uuu.
Muszę jeść tablicę.
O, dostałem szybkość.
Dlaczego?
No i co, gdzie idziemy? Do domu?
Chłopaki, ja się was boję trochę. Ja nie wiem, czy ja mam z wami iść.
Przyszliśmy stamtąd jakoś, mordeczko.
Ale pióra też są dobre.
Ale jakie pióra? O czym?
Pióra? Wy jecie pióra?
My jemy
Ja jem.
Kiedy?
wszystko!
Czy wy mieszkacie w tym domku?
Znaczy ja tam mieszkałem, ale teraz się wyprowadziłem i jem rzeczy.
Ej, ostatnio go okradłem.
Okradłeś? To dlatego zginęły mi wszystkie diamenty!
No. No stary, ja myślałem, że tutaj jestem sam.
Czekaj, nie, bo został mi jeden diament, chwila! Ej, ja muszę zobaczyć, jak smakuje diament!
O nie, o
Czekaj, pokaż.
Masz dwa!
nie.
Ej, mam dwa diamenty, dobra! Ej, jemy na 3, 4!
Ja biorę jeden.
3, 4! O, ale jazda! Ale mam efektów, no całą minutę! Prędkość, siła,
Ja też! Ale
Co jest z
hejst,
jestem
wami? Co
night vision,
zielony!
tu się dzieje?
ale fajnie!
Co
Ej, dobra!
Ale biegam szybko!
tu się dzieje?
Ej, chodź MWK, chodź MWK do lasu, chodź, pokażemy ci zagajnik.
Gdzie? Po co do lasu?
Tutaj! Doknes przygotował dla ciebie ognisko.
O nie, on zjadł tego psa, widziałem!
Na ciebie. Nie, jak psa, tu jest mój pies, tu jest mój pies.
Zjadłeś go!
On się teleportował, MWK, nie przesadzaj.
A, dobra, sorry, mam już przewidzenia.
Nie, nie, spokojnie, stary. To by było poschizowane, gdyby zjadł mi psa, chyba.
Chyba.
Chociaż...
Ja nie wiem, ja się...
Dobra, nie, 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 chodźmy, chodź, obiecałeś, obiecałeś. Musimy zjeść
Co? Co wy chcecie zjeść?
marynowane
M&M'sy!
Zjecie?
MMMsy.
Ej, ale zrobimy jedzenie też dla mnie?
Mhm. Zrobimy, ty będziesz
Bo ja nie jadłem chyba z
O!
stary
7 dni.
Nie jadł jakie chcesz.
A nie wyglądasz.
Ta, idziemy, idziemy.
Ej, a czy jedliście trawę? Trawa jest dobra?
Ta, jedliśmy kwiatki, trawę.
To jest dobre.
Doknes, gdzie to jest?
O!
Czy my to znajdziemy na pewno?
Tak, tak, to jest tu.
To było gdzieś w tamtą stronę, tak.
Gdzie my idziemy?
<laughs> Zobaczysz, MWK.
Gdzie my idziemy, chłopaki?
<laughs> Ej, Doknes.
A czemu wy się tak śmiejecie jakoś złowrogo?
Ja
Chcecie mi
Ja
Nie, nie, ja się nie
zrobić
jestem
śmieję.
krzywdę?
Co?
Ja się nie śmieję.
Ja się też nigdy nie śmieję. Ja jestem
O co
No, bo
poważny.
chodzi? Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Nie wiem, czy mam wam
O, jesteśmy.
Okej. O, to ten spot, Doknes, tak?
ufać.
Ej, MWK, wiesz, że to jest ogień,
Tak.
Co?
który nie parzy?
Co to znaczy?
Doknes, masz przygotowane płoty? Albo kraty?
Jakie płoty?
Tak. Dobra, chodź. Ej, nie, nie, nieważne, chodź. <clears throat> MWK, zobacz, zobacz. Weź, stary, z shiftu na ognisku, wtedy nie stajesz obrażeń, wiesz o tym? Ale musisz przytrzymać 5 sekund, a naprawdę ale stary, mówię ci, na shifcie i stary, jak...
To nie tak działa. To tak nie działa. Dobra, zdejmę dynię i...
Zdejmy tę dynię, koleś.
O, i z dyni zejdę.
O, no. No, zejdź sobie z dyni, stary.
A! To dostaję obrażenia!
Okej, dobrze, dobrze, dobrze. No i musisz, stary, wytrzymać.
Dostaję obrażenia!
Musisz trzymać, stary, na nas.
Ale to czekaj, to stój tam, zaraz
Ała! Ała,
Musisz trzymać.
dostaniesz od strony.
ja zginę zaraz!
Stój tam, no nie stój, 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 wejdź tam do środka.
Ale ja zginę zaraz!
Ale wejdź tam do
Co wy, chłopaki, chcecie
Nie, zaraz.
środka.
mnie...
Wejdź do środka.
Co jest? Czemu wy... Co jest z wami?
Po prostu musimy go zjeść, Doknes, szybko.
Co się dzieje?
Jemy go!
O nie! Co jest?
Jemy go, Doknes!
Co tu się dzieje?
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie!
Musimy go zjeść!
Nie! Nie!
Tak! I co? Warto było?
Kto zjadł większą część?
Chyba ja nie jestem... Dobra, ludzie, nie jedzcie swoich znajomych.
No nie, nie, nie.
O nie, kurde, kość wyplułem.